Dziś przygotujemy tradycyjny polski deser – jabłecznik z kruszonką. Idealne ciasto na chłodne zimowe popołudnia. Zaczynamy od obrania i pokrojenia czterech dojrzałych jabłek. Pokrój je na cienkie plasterki i odstaw na chwilę. Teraz przygotujemy ciasto. W misce wymieszaj dwieście gramów mąki, sto gramów cukru i sto gramów miękkiego masła. Dodaj jajko i mieszaj, aż powstanie gładkie ciasto. Ciasto rozkładaj równomiernie na dnie formy do pieczenia, tworząc równą warstwę. Układaj plasterki jabłek na cieście w okrągłym wzorze, pokrywając całą powierzchnię. Przygotuj teraz kruszonkę. Wymieszaj sto gramów mąki, sto gramów cukru i sto gramów zimnego masła. Palcami wymieszaj, aż powstanie kruszonka. Posyp równomiernie kruszonką przygotowaną wcześniej na jabłka, pokrywając je całkowicie. Piec ciasto w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza przez czterdzieści do pięćdziesięciu minut, aż wierzch stanie się złocisty, a patyczek do ciasta wyjdzie czysty. Po upieczeniu, gdy ciasto lekko ostygnie, podaj je z filiżanką herbaty lub kawy. Smacznego! Dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten przepis, polub, podziel się i śledź nas po więcej pysznych.